Witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. Pogoda nie rozpieszcza. Z pierwszej połowy września zrobił się momentalnie zaawansowany październik. Siąpi, zimno, szaro, buro i ponuro. Ale cóż, miałem do zrealizowania w tym roku jedno z marzeń, jeden z planów i zamierzam to właśnie dzisiaj zrobić. Tak jak widzicie na moich plecach belly boat. Będę starał się spłynąć odcinkiem podgórskiej rzeki, odcinkiem, który jest bardzo trudno dostępny z brzegu. Ze względu na strome skarpy, mokradła i inne atrakcje czekające na śmiałków, którzy staraliby się podchodzić właśnie z brzegu, czy to jednego, czy drugiego. Ja dzisiaj wsiadam na belly boata, mam do spłynięcia jakiś odcinek rzeki, jak długi to się okaże. To będzie pierwszy mój spływ rzeką ever. Jeżeli mowa o belly boacie, o pontonie owszem spływałem wcześniej, ale belly boatem jeszcze okazji nie miałem, także może być ciekawie. Z ryb, na które będę polował, to przede wszystkim okonie i klenie, ale to podgórska rzeka. Tutaj różne inne ciekawe rzeczy mogą się po drodze przytrafić. Po cichu liczę na to, że pokaże się jakiś szczupak, może boleń, kto wie. Trzymajcie kciuki, a ja lecę z tematem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o drogę nad wodę, no to nie miałem dobrego pomysłu, co zrobić. W zasadzie, który bym nie wybrał wariant, a mam do wyboru dwa, to jest źle. Akurat górą, gdybym szedł, mam bardzo gęsty lasek. Nie przecisnąłbym się z belly boatem na plecach, nie ma szans. Dlatego próbuję przejść niewielkim strumyczkiem, który wpada do rzeki, nad którą się wybieram. Nigdy jeszcze nie szedłem tą drogą, <laughs> także samo w sobie to jest e, przygodą. No zobaczymy, zobaczymy. Ale jaja, rybka była w tym strumyczku. Ciekawie. Chyba jakiś mały klenik. Proszę bardzo. O, drobnica, ale jaja. Patrzcie się, tutaj rybki. No są rybki, są rybki, ale jaja. Bardzo fajnie. Opa. Gorzej, że śmieci jest też mnóstwo, ale to jak nad polskie wody norma niestety. O, i tu będę musiał ściągać tego belly boata jakoś osobno go. O.
Pod tym się nie przeczołgam z nim. Nie ma szans. Szczerze mówiąc, myślałem, że po sezonie pstrągowym i po przedzieraniu się przez małe rzeczki, to już tego typu atrakcje mam za sobą, ale <laughs> jak widzicie z wędkarskiego pudełka, to jednak z wędkarskiego pudełka. Pójdę na razie z samym bellyboatem. Kawałek. Rzucę okiem, co przede mną. Tama bobrowa jakaś. Dobra, trzeba się zawijać z tymi tobołami. Trzeba się zawijać z tymi tobołami z powrotem, bo jeszcze mam kilkaset metrów do rzeki, co najmniej. Dobra, przemy naprzód. Nie ma zmiłuj. Uff. Trawy po pas. No ale dobra, nie w taki bandża już się pchałem. Ci z was, którzy oglądają mnie dłużej, to wiedzą. O, widać rzekę. Świetnie. To już z górki. Słuchajcie, jestem nad wodą, będę się wodował. Stan wody tragiczny, opłakany. W miejscu, gdzie stoję, mam sucho. Ostatnio, kiedy tu byłem, kiedy brodziłem, miałem wody po kolana. No także sami stwierdźcie. Nie za wesoło. Kawał wody mi odpadł do obłowienia, takiej, która potencjalnie mogła coś ciekawego przynieść. No niestety, trzeba się liczyć z niżówką. Tragiczny poziom wody, tragiczny. Mimo że popadało ostatnio, to nie jest za wesoło z wodą. Oj, nie jest. Dobra, kijek na tył. Wodujemy się. No, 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 beze mnie nie odpływaj.
Hopsa. Ktoś mnie pytał z Was ostatnio o belly boata, o wrażenia z użytkowania. No cóż, jeszcze za mało nim pływałem, żeby jednoznacznie tutaj oceny jakieś wydawać. Zresztą to mój pierwszy belly boat i jedyny, na jakim pływałem, także nie mam go do czego porównać. Natomiast wrażenia z wędkowania z tego typu środka pływającego naprawdę trudne do porównania z czymkolwiek innym. Coś pomiędzy brodzeniem a pływaniem e, pontonem, ale zupełnie inny kontakt z wodą, z rzeką, z jeziorem. Dużo bliższy niż ma to miejsce przy łowieniu, e, przy łowieniu z pontonu, chociażby z łódki, z innych środków pływających. E, duże wyczucie wody, inna obserwacja jej. No i przede wszystkim duża kontrola poza skrajnymi warunkami, kiedy jakaś e, huraganowa wichura Was dopadnie, no wtedy to się człowiek nie czuje zbyt pewnie, ale tak to jest naprawdę super. E, to pierwszy mój wypad z bellyboatem nad wodę płynącą. <laughs> Nie wiem, jak się będę czuł na wodzie, ale jestem dobrej myśli. Pływałem już po większych, mniejszych zbiornikach, e, w tym po zbiornikach zaporowych, było fajnie. Póki co staram się ustawić, e, mniej więcej pewnie na środku rzeki, tak żeby rzucać w jedną i w drugą stronę, gdzie mi się tam będzie podobało. Będę starał się dzisiaj łowić różnymi przynętami, ale zaczynam akurat od Walk Doga od Revol Baits. Pierwszy odcinek, który będę robił, będę starał się łowić bardzo aktywnie, głównie twardymi przynętami zapewne. Woda lekko podmętniona, no zobaczymy. Nie podobają mi się te warunki, ale nie ma co narzekać. Jestem na wodzie, to jest najważniejsze. Jeszcze kontrolne sprawdzenie hamulca, jest ok, łowimy. No już jakieś zielsko. Dobra. W pierwszym rzucie nie złowiłem ryby, klątwy nie będzie i bardzo dobrze. Mam, słuchajcie, niewielki przypon metalowy założony ze względu na to, że zdarzyło mi się już tutaj ładne branie, po którym <laughs> została obcięta linka, także jest jakiś cień szansy na szczupaka. Byłbym bardzo zadowolony, gdyby centkowany drapieżnik wziął. No i proszę, mamy pierwszą rybkę. Jest to, za nie... jest to niewielki okoń. Ono tu. Proszę bardzo, pierwsze koty za płoty. Wcale się nie gniewam za to, że nie urosłeś. <laughs> Ale słuchaj, możesz zrobić dla mnie jedną rzecz. Przyprowadź tutaj pra, pra, pra babcię. Ryby, ryby, gdzie jesteście? O, idzie coś. Doszedł jakiś mikrookonek. To nie takich ryb dzisiaj szukam, chociaż nie będę narzekał, niech bierze cokolwiek jest.
Sprawdzam tantką pod brzegami, czy tutaj nie stoją okonie. Stoją, ale nie w takim rozmiarze, który by mnie rajcował. No, dobra. Może akurat tu między drobnicą stoi też większy pasiak kiedyś stały. Kto wie, kto wie. No proszę, żebyście tak szybko rosły przy każdym rzucie o pięć centymetrów w górę, ja byłbym bardzo zadowolony. <laughs> O proszę. A takiej rybki to akurat się ja specjalnie nie spodziewałem. No fajnie, że wpadłeś. Jesteś mile widzianym gościem. O, proszę bardzo. Fajnie, że jesteś. Kurde, ale się cieszę, że jesteście w tej rzece. Mam nadzieję, że, że macie możliwość urosnąć tutaj. Okonek na Walk Doga, fajnie. Sama przyjemność takie branie z powierzchni. A to ciekawe to za rybka.
Czyżby to był jabolek? Czy ja, jaź albo jazio boleń? Jaź! Proszę, na Walk Doga jaź się połakomił. Wspaniale, to mnie cieszy. Oto sprawca zamieszania, Walk Dog od Revol Baits, Top Master, pięćdziesiąt milimetrów. Tutaj przypon strunowy, krótki, ponieważ no, jestem w takich rewirach, gdzie szczupak mógłby się zdarzyć. O, ale harcuje ta rybka. Czyżby kolejny jaź? Ale numer byłby. Pewnie, ale jaja, ale wspaniale. <laughs> Wrześniowe jazie na <laughs> Walk Doga, super. Tego jeszcze nie grali, kochani. Piękne rybki, silne, zdrowe. A jakie brania wściekłe. Po raz kolejny Top Master, nie ściągam przyponu, nie kuszę losu. Ach, Spartonie. Proszę, klenik się pokazał niewielki. Płycizna totalna dookoła mnie. Okazów bym się tu nie spodziewał, no ale spływam w dół. No po odcinku jałowej płycizny zaczyna się robić naprawdę atrakcyjnie, moim zdaniem. Tu woda się pogłębia, nie jakoś potwornie, ale jest z pół metra wody, może siedemdziesiąt centymetrów, w zupełności wystarczająco, żeby stała tu ładna ryba.
Widać, że brzegi nieuczęszczane, niedostępne, trudne technicznie. Tarabanić się tymi brzegami z wędką, to prędzej by człowiek tę rybę spłoszył, niż ją złowił. No bo po prostu jest tutaj e, zielska, a zielska, wikliny, dziury bobrowe na pewno też, bo bobrów jest sporo na tym odcinku. A tak z belly boata łowi się elegancko. Coś pięknego. Ach, było pstryku, pstryku, ale nie wciął się, nie wciął się, ściągnął mi gumkę troszkę. Fioletową taką tanciorę Hitomi od Flagmana. Kolor konkretnie nazywa się Lox. Jest to ulubiony kolor Grześka Zaczkiewicza, z tego co <laughs> wiem. No i nieprzypadkowo, jest naprawdę świetny ten kolor w przypadku różnych gum. Taka piękna miejscówka, a taka mała rybka. No cóż, dzisiaj może nie jest ich dzień. Przynajmniej na tym miejscu. Oj, oj, oj. Akwariowa rybka. No to ja myślałem, że tu większe będę trafiał. <laughs> Nie, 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 nie takiego rozmiaru się spodziewałem. No, miałeś apetyt. Nadchodzi wieczór, brania siadły, także ja będę się zawijał na drugi brzeg, tam belly boat na plecy i już droga powrotna z buta, aż do miejsca, skąd zabierze mnie żona. Słuchajcie, no fajna sprawa, taki spływ belly boatem. Dajcie znać, czy wam również się podoba tego typu wędkarska przygoda, czy chcecie jej kontynuacji na Z Wędkarskiego Pudełka. Jeżeli ten film się wam podobał, koniecznie dajcie łapę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie o nich znać w sekcji komentarzy pod filmem. Tam również koniecznie napiszcie, jak idzie wam nad wodą. Jestem bardzo ciekaw, co łowicie, na co łowicie, jak łowicie.
E, Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie Z Wędkarskiego Pudełka, koniecznie to zmieńcie. Zjedźcie na dół, kliknijcie przycisk subskrypcji i dzwoneczek. Wtedy nie ominą Was powiadomienia o nowych materiałach, które ja publikuję regularnie co piątek o godzinie dwudziestej. Jeżeli chcecie wspierać to, co robię, macie taką możliwość. W opisie filmu i w komentarzu pod filmem podlinkowuję platformę Buy Coffee to, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę, oraz platformę Patronite, w zależności która z tych platform wydaje się Wam przyjaźniejsza, która budzi Wasze zaufanie, z tej skorzystajcie. Pięknie dziękuję za każde tego typu wsparcie. No cóż, kochani, do zobaczenia w kolejnych materiałach i oczywiście łamcie kije na wielkich rybach. Hej!